Szanowni Państwo, w tym roku odbędzie się czwarta edycja wspaniałej akcji Wyprawka i zabawka dla polskiego Orlęcia w Kazachstanie. Inicjatorem tej pięknej akcji jest doktor Krzysztof Żabierek. Akcję wspiera również Fundacja Konfederacja Gietrzwałdzka, kierowana przez prezesa Jacka Chrząszcza. Moi drodzy, serdecznie zachęcam, proszę Was o to, byście zajrzeli na portal zrzutka kropka p l, gdzie inicjatorzy tej akcji zorganizowali zrzutkę, zbiórkę pieniędzy, by wesprzeć najmłodszych naszych rodaków zamieszkujących w Kazachstanie. Niezależnie od tej zrzutki, organizatorzy zorganizują licytację nagród, które ofiarują różne osoby. Ja się włączę również w tęże licytację, ponieważ zaoferowałem nagrodę w postaci lotu wokół Częstochowy na pokładzie mojego samolotu. Bardzo liczę na to, że ta nagroda zachęci Was i otworzy Wasze serca, by wesprzeć tę jakże szlachetną i wartościową inicjatywę. Serdecznie zapraszam do wspierania tej akcji i na pokład mojego samolotu.